Wydawałoby się zwykły remont, gdzie jest dom 2 bed, wymiana kuchni, podłóg, malowanie, jakieś gładzie, nowa łazienka, nowa kuchnia. Wydawałoby się proste. Problem pojawił się wtedy, kiedy w dzisiejszych czasach, kiedy interest rate idzie do góry, kiedy banki są coraz bardziej ostrożne w tym, jak pożyczają pieniądze, broker wrócił do nas i to jest koszt około 3,5 tysiąca więcej. Cześć, witaj serdecznie. W dzisiejszym wideo opowiem Ci o EPC, czyli Energy Performance Certificate w UK. Ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem inwestorem w nieruchomościach na rynku w Wielkiej Brytanii. Jeżeli interesuje Cię temat nieruchomości i inwestowania w UK, to zapraszam Cię na mój kanał. Oczywiście kliknij subscribe, tutaj guzik, żebyś był zawiadomiony o moich najnowszych filmach. Ja właśnie stoję w jednym z moich projektów, gdzie robimy remont. Wydawałoby się zwykły remont, gdzie jest dom 2 bed, wymiana kuchni, podłóg, malowanie, jakieś gładzie, nowa łazienka, nowa kuchnia. Wydawałoby się proste. Problem pojawił się wtedy, kiedy rozmawialiśmy z brokerem o tym, żeby refinansować taką nieruchomość, czyli refinansować ją na wyższą wartość. W dzisiejszych czasach, kiedy interest rate idzie do góry, kiedy banki są coraz bardziej ostrożne w tym, jak pożyczają pieniądze, broker wrócił do nas i powiedział, że ten dom ma EPC E, czyli jesteśmy w stanie legalnie wynająć tą nieruchomość, ale dla banków jest ona nieatrakcyjna. To wszystko jest związane z tym, co dzieje się na rynku i zmianach rządowych, które będą zachodzić w Wielkiej Brytanii. Na samym początku rząd chciał wprowadzić legalnie, żeby móc legalnie wynajmować nieruchomość od D, czyli EPC rating D od 2025 roku. Jednak te zmiany będą odłożone do 2028 roku. Oczywiście banki patrzą w przyszłość, jeżeli zabezpieczają swoje pieniądze na nieruchomości, to muszą wiedzieć, że jest ona atrakcyjna i że będzie można legalnie ją wynająć w przyszłości. Więc w tym domu, którym jest dosyć małym, takim end of terrace, dwa bedroom dom w Coventry, na północy Coventry, żeby zrobić EPC z E do C, kosztowało nas to około 3000 funtów. I teraz Ci pokażę, co musieliśmy zrobić. Każdy dom w Wielkiej Brytanii ma tak zwany certyfikat EPC. Możesz to sprawdzić na stronie rządowej gov.uk, gdzie po wpisaniu postcode'u możesz sprawdzić, jaki jest EPC na nieruchomości. W Wielkiej Brytanii każda nieruchomość, która jest sprzedawana, musi mieć certyfikat EPC i każda nieruchomość, która jest wynajmowana, musi mieć minimum E EPC certyfikatu. W tym domu musieliśmy zrobić wewnętrzną insulację na wszystkich zewnętrznych ścianach domu, ponieważ jest to end of terrace, mamy trzy ściany, przednia, boczna i tylnia, gdzie musieliśmy założyć insulację taką 3 cm.
Nie musieliśmy robić jej zewnętrznie, ale musieliśmy ją zrobić wewnętrznie. Do tego musimy mieć dobry termostat, musimy mieć przy kaloryferach pokrętła, które najemca może sobie zmienić swoją jakby temperaturę w pomieszczeniu i wszystkie żarówki muszą być energooszczędne. Dzięki temu, że raport pokazał, co musimy zrobić krok po kroku, a my rozmawialiśmy z taką osobą, która robi taki assessment tego EPC, mogliśmy w trakcie remontu, oczywiście kosztowało nas to więcej, ale dzięki temu będziemy mieli tańszy kredyt i łatwiej będzie sfinansować tą nieruchomość. Gdybyśmy mieli EPC E, to moglibyśmy dostać kredyt oczywiście dalej, kredyt inwestycyjny, ale byłby on trochę droższy dzięki temu, że podniesiemy EPC. Bank patrzy na to przychylniej, dlatego że w przyszłości rząd będzie te zmiany wprowadzał, te zmiany, które dotyczą wynajmowanych nieruchomości i nieruchomości, w których Ty mieszkasz. Rząd chce od 2030 roku, żeby każda nieruchomość w Wielkiej Brytanii miała przynajmniej EPC C. Oczywiście tutaj odzywają się różnego rodzaju ugrupowania i sami EPC asesorzy, którzy wykonują takie sprawdzanie każdego domu, że nie jest to możliwe, że wszystkie domy będą w stanie osiągnąć EPC C. Ale moja rada jest taka, że jeżeli jesteś w trakcie remontu i możesz zobaczyć i sprawdzić ten swój EPC certyfikat i możesz zobaczyć, czy jesteś w stanie go podnieść do przynajmniej C, to zrób to teraz. Taka insulacja to jest koszt około 3,5 tysiąca więcej, insulacja poddasza, insulacja wszystkich ścian, do tego właśnie też takie drobne zmiany, które nam powiedział EPC assessor. Więc jeżeli jesteś w trakcie remontu, to warto zainwestować trochę więcej pieniędzy, ale przynajmniej wiedzieć, że w długim terminie bank będzie bardziej przychylnie na Ciebie patrzył i na Twoją nieruchomość. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z jednej właśnie z takich moich nieruchomości. Jeżeli jesteś zainteresowany tematem inwestycji w nieruchomości, to oczywiście zaglądnij na moje kanały. Następna Akademia Inwestowania zaczyna się 19 września, więc jeżeli chcesz się nauczyć i właśnie mieć przy sobie nie tylko inwestora, ale brokera, księgowego, architekta i nauczyć się wszystkich aspektów związanych z inwestowaniem w nieruchomości w Wielkiej Brytanii, to dookoła tego wideo masz link, możesz zapłacić w 3 ratach. My zaczynamy już 19 września. Taki online kurs 10-tygodniowy kończy się spotkaniem w Coventry i oczywiście będziesz mógł zobaczyć moje projekty też, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie.